Kupiłem trymer do A nie, nie to. Kupiłem trymer do ciała. Jest to Philips 5000 Series, czyli seria 5000. 11 in 1, 11 w jednym. One tool complete styling for face, hair and body. Powiem szczerze, <laughs> że do tej pory z trymerami za dużo no, nie miałem do czynienia. Miałem tak naprawdę tylko trymer Remingtona, kilka lat temu kupiłem i działał sobie, bo brodę ogarniam u barbera, włosy ogarniam u barbera, resztę ciała po prostu ogarniałem tym Remingtonem, ale stwierdziłem, że trzeba coś zainwestować i kupić. Bardzo fajna cena, bo bodajże 179 zł obecnie w którymś tam z elektromarketów i sobie go odpakujemy. Pierwsze wrażenia są mega bardzo fajne i zaskakujące, powiem szczerze, bo wykonanie tego, ciężar tego samego trymera, samego urządzenia jest bardzo porządne, bardzo jakościowe, tak bym powiedział. Tu ten środek, jak będziecie może słyszeć przy mikrofonie, jest taki gumkowany. Zresztą na maszynce jest napisane wet and dry, czyli najprawdopodobniej, zresztą też to czytałem, będzie można nią sobie ogarniać rzeczy też pod prysznicem podczas lania wody. Co znajdziemy jeszcze w paczce? Na pierwszy rzut oka bardzo spoko element dla osób, które nie lubią czytać, czyli mamy wyjaśnione, co pod daną paczką się kryje. Czyli tu mamy końcówkę do włosów, tu mamy końcówkę do ciała i tu mamy końcówkę do brody na dole, tak jak widzicie. Więc mega spoko i ten kartonik można sobie trzymać po prostu, nie wyrzucać go po zakupie. Postaram się ją wyjąć. Chociaż czy ono jest do wyjęcia? Aha, dobra, tu jest do wyjęcia. Mamy kabel USB. USB zwykły chyba B na ładowanie. Jest pokrowiec, też bardzo fajna instrukcja obsługi i właśnie te końcówki zapakowane w takiego rodzaju różne papierki. Tu mamy końcówkę wiadomo do czego, do kichawy, do brwi, do tego. Tu są do ciała końcówki, też kilka. No tu jest 11 końcówek, także generalnie rzecz biorąc za te pieniążki, za 189 zł, pierwsze wrażenia samej maszynki. Jest ciężka, jest dobrze wykonana, duży przycisk taki tutaj, on teraz jest, że tak powiem, rozładowany, więc będziecie widzieć, że nie da się tego uruchomić. Już dostawałem opinię na Instagramie, bo wrzuciłem relację, czy w ogóle będziecie chcieli testy takich rzeczy. No, jakby nie patrzeć, kanał Zacięci jest związany z męskimi kwestiami, kosmetykami, no ale trymer, takie właśnie rzeczy dookoła, Też będziemy wrzucać i też będziemy testować, bo dlaczego nie? Mnie to w cudzysłowie kosztuje parę minut nagrywki i paręnaście minut obróbki, a Wam może ułatwić decyzję o danym sprzęcie, więc połączymy przyjemne z pożytecznym. Generalnie pierwsze wrażenia, odpakowanie, sama kwestia właśnie maszynki, jakości wykonania maszynki, opisu opakowania i ilości końcówek. Mega, mega spoko. No a powiem szczerze, to są świeże wrażenia. Jak widzieliście, odpakowywałem to na świeżo. Dzisiaj to kupiłem. Będę Wam, zresztą Wy za chwilę będziecie to widzieć i na pewno dowiecie się, jakie są moje wrażenia. Pierwszy rzut, super. Za chwilę będziecie wiedzieć i znać moją opinię. Szukałem od kilku miesięcy trymera ze względu na to, że mój stary Remington się po prostu wysłużył. No tutaj Philips, biorąc pod uwagę 5000 Series, czyli serię taką powiedzmy środkową, bo mamy jeszcze, mamy chyba z tego co kojarzę 3000, 5000, 7000, 9000. Stwierdziłem, że no, takie 11 końcówek, 11 elementów w jednym urządzeniu za 179 zł jest to warte, naprawdę warte. No i jak widzieliście już, rozpakowałem to, przystąpiłem do testów. Jeszcze dodatkowo wrzucałem relacje, czy chcecie w ogóle takie testy. Były już wstępy testów jakichś suszarek i tak dalej. Będziemy to kontynuować z Patrykiem. A tu jest test indywidualny. To jest sprzęt, to jest, wiecie, nazwijmy to gadżet, ale związany właśnie z męską pielęgnacją. Więc pierwszym elementem była cena. Była akurat wtedy jakaś promocja w jednym z elektromarketów, więc stwierdziłem, oczywiście, że go muszę mieć. Nie czytałem za dużo opinii, generalnie już o tych trymerach all-in-one z tych wszystkich series czytałem, że po prostu są w porządku. Nie ma ogólnej jakiejś takiej wybitnej opinii, ale generalnie jak najbardziej są w porządku. Biorąc pod uwagę to, jakie my, faceci, mamy owłosienie, tak, począwszy właśnie od brwi, od nosa, mi no, włosy na nosie rosną, może jest to śmieszne, może nie, ale po prostu odrastają, pogodziłem się z tym, goleję. Podgalam sobie też kontury, generalnie resztę brody nie skracam, więc ja nie będę mówił na pewno o stosowaniu tych końcówek, powiedzmy, długościowych, no ale jaka może być filozofia w stosowaniu końcówek długościowych? Jeśli macie z nimi do czynienia i sprawiają jakieś problemy, dajcie znać w komentarzach. Ta sekcja, że tak powiem, u mnie no nie istnieje, ja zdaję się na barbera. Jedyne co robię, to kontury policzków i kontury szyi, którąś z końcówek ewentualnie, bądź praktycznie bez końcówek. Zaczęliśmy od ceny i co ta cena nam oferuje i co ta cena nam prezentuje. Tak jak widzicie, piękne opakowanie, tak, 11 w jednym, mnóstwo końcówek. Dodatkowo jeszcze w opakowaniu schowana jest taka o travel bag, taka torebka podróżnicza, tak, można sobie do środka wrzucić te najpotrzebniejsze rzeczy, czyli trymer, nie wiem, końcówkę do nosa, końcówkę do pach i jakąś końcówkę do brody. Pak wrzucamy sobie w kosmetyczkę czy też w walizkę i wlatujemy, nie musimy tego pudełka brać ze sobą, więc też bardzo spoko. Oczywiście instrukcja obsługi gdzieś tam w środku, Taki fajny case'ik, ale też o nim już opowiadałem wcześniej. W tym case'iku, no case'iku, w tym kartonie mamy posegregowane, że tak powiem, końcówki zależne od miejsc. Tutaj na piktogramach widzimy właśnie brwi, wąsy, jakieś takie elementy, że w sumie ono może do całej twarzy, do regulacji takich rzeczy. Tutaj mamy miejsca intymne, czyli jako ciało, klatka piersiowa, tutaj genitalia, nazwijmy to, i tak dalej, pod pachami i na dole mamy brodę i włosy, jeśli ktoś jest <laughs> na tyle, że tak powiem, odważny. Ja po prostu się tego nie podejmuję. Korzystałem z tych końcówek do przede wszystkim końcóweczka do golenia włosów w nosie. Dla mnie utrapienie, jeśli chodzi o to, bo bardzo mocno mi rosną te włosy, źle to wygląda. Generalnie, panowie, no jak włosy w nosie rosną, to róbmy coś z tym, tak? Ja nie mówię o jakichś tematach laserowych, ale barbershopy, nawet już salony kosmetyczne to w ogóle oferują woskowanie nosa, nazwałbym to tak, czyli wiecie, tą całą operację wkładania wosku do środka, on zasycha, fach, wyrywanie. Robiłem sobie to wiele razy. Wcale to nie boli. Pamiętajmy, że wyrywanie włosa boli w tym momencie, jeśli będziemy robić to długo. Jeśli zrobimy to szybkim ruchem, ostrym ruchem, praktycznie to nie boli. A tak fajnie, elegancko powietrze wpada do nosa, że to jest niepojęte. Oczywiście za chwilę znajdą się malkontenci, powiedzą, no ale włosy w nosie to są po to, żeby filtrować i zostawiać ten brud na zewnątrz, a żebyś miał czyste powietrze. Nie no, spoko. Oczywiście, że nie dojdę aż tam głęboko, ani nie wydepilujemy, nie wywoskujemy tych włosów tam tu na wysokości, nie wiem, oczodołu, tylko te z wierzchu, żeby nie wystawały po prostu, żeby to wyglądało schludnie. Więc jak najbardziej ta końcówka in plus. W przebitkach będziecie widzieć, no jest tak, jest ostra, bardzo fajnie, że tak powiem, się dopasowuje, zwróćcie uwagę, do nosa. Nie jest jakaś taka drażniąca nozdrze i tak dalej. Wiadomo, że pierwsze takie wrażenie jest, no to gila w nosie, tak? No bo się te włoski wycinają i ja na przykład miałem tak, że za pierwszym razem to gdzieś 2-3 razy kichnąłem, ale to taki po prostu odruch jest ludzki. Fajna końcóweczka, wygala. Ja też wyrównywałem sobie nią brwi. W sensie wyrównywałem. Ja mam dosyć gęste, nie krzaczaste, ale gęste brwi i generalnie 85% włosów na nich rośnie w miarę równo, ale zawsze znajdą się 2-3, które zamiast wybrać drogę w lewo, poszły w prawo, albo zamiast w prawo, to poszły w lewo i wyrastają na długość, no często kilku centymetrów. Ja tego nie widzę, bo one się komponują, wiecie, tutaj z twarzą. Dopiero jak ja sobie w przeciwną stronę, że tak powiem, porostu je skieruję, no to nagle się okazuje, że tu jest 3-4 włosy są za długie. Więc sobie biorę tą końcóweczkę, wyrównuję sobie te włosy i jest gitara. Więc końcówka do nosa, do brwi, mega polecam, jeśli chodzi o ten temat. I co ważne, przypiąć na chwilę.
System montażu końcówek. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda tutaj. Tak, to jest defaultowa, to jest wyjściowa końcówka, w której przychodzi sprzęt. Nie mamy dookoła, zobaczcie, żadnego klipsu, przycisku, on-offu, jakiejś blokady i tak dalej, tylko po prostu jednym ruchem zdejmujemy ją, drugim ruchem zakładamy ją i that's it, folks. Także sam montaż końcówek, łatwość obsługi tego urządzenia to jest kolejny plus. I każda z tych końcówek, tych zewnętrznych, tak się instaluje. To jest oczywiście wyjściowa końcówka, na nią można nakładać różnego rodzaju, wiecie, nakładki i to też pasowuje się na zasadzie kliknięcia, tak? Tutaj mamy dosyć długą nakładkę, zdejmujemy. No jest tak prosty w obsłudze ten sprzęt, że to jest niepojęte. Więc prostota w użytku, kolejny plus. Mnogość końcówek, kolejny plus. Oczywiście, że mamy napisane na opakowaniu 11 in 1, ale wiecie, ja jestem z pokolenia tego, gdzie się kupowało gry na dyskietkach, gdzie było 1000 w jednym. I ktoś wierzył w to, że na tej malutkiej dyskietce jest 1000 gier różnych, a nie, że po prostu jest 3-4 gry, a później się okazywało, że <laughs> każda kolejna była po prostu albo w innym kolorze miałeś ubiór ludka, albo w innym kolorze była formuła, albo coś takiego. Także, no, ale tutaj mamy rzeczywiście 11 in 1 jako urządzenie. Urządzenie jest bardzo schludnie wykonane. Przede wszystkim plastik, z którego jest wykonane, jest bardzo solidny. Nawet jak do mikrofonu posłuchacie, to on jest solidny. To nie jest taki cienki, lekki plastik, który no, na momencie może się wygiąć, nie wiem, od wilgoci, od temperatury i urządzenie swoje waży. Więc też, no wiadomo, ktoś może powiedzieć, do kamieniem do środka narzucali, żeby ważyło. Nie, tam najprawdopodobniej są po prostu kwestie takie, tak jak zresztą tu będziecie widzieć na opisie, wet and dry. To możecie użytkować również pod wpływem wody, tak? Tutaj producent obiecuje tą wodoodporność, tak? Czy odporność na zachlapanie, tak bym lepiej to nazwał. I można to użytkować pod prysznicem, bo no, w sumie najlepiej depilować się, golić się gdzieś tam w miejscach intymnych pod prysznicem. Oczywiście w momencie, kiedy te włosy są suche, chociaż ja nigdy nie próbowałem włosów na mokro golić. Nie wiem, jakby to się splątało, to chyba bym wyskoczył przez <laughs> sufit albo przez kabinę. Generalnie wykonanie sprzętu all-in-one jako służenie tego sprzętu jako jedno urządzenie, mega. Łatwość w obsłudze super, cena super. Sama kwestia użytkowości, podgalania, nie wiem, ostrości, tu tak wykończenia ostrzy. Nie musiałem po kilka razy poprawiać jednego miejsca, bo przykładowo maszynka to ominęła albo nie dogoliła. Naprawdę to było jeden, dwa ruchy, jak zobaczycie w przebitkach, i już miałem kontur wyrównany. Oczywiście, że jeśli ktoś chce sobie kontur zrobić na zero, no to shaver tutaj musi wjechać, a nie trymer. Trymer ma to skrócić, a nie ogolić.
Więc te kwestie z tym sprzętem bardzo fajne. Ja odczucia mam niesamowite, bo dla mnie, jako dla użytkownika, tak powiem teraz totalnie subiektywnie, mam takie pojęcie radość spokoju. O, radość spokoju. Czyli mam świadomość, że mam jedno urządzenie, które najprawdopodobniej starczy mi na kilka lat, jak o nie będę odpowiednio dbał. I jeśli mam jakikolwiek temat szybko naszykowania się, bo w ciągu tygodnia, wiecie, człowiek jest zapracowany, rano wyjeżdża, wiadomo, no, weźmie prysznic, wyszykuje brodę, ogarnie się ten, bach, wychodzi, pracuje, wraca, najczęściej po pracy jakiś obiad, tu spacer z psami, tu jakiś czas z żoną spędzić, tu jakiś trening, tu coś i nie myślimy na co dzień o tym, ja przynajmniej tak mam, że tu tam wytrymować coś ogolić. Nie wiem, przychodzi jakaś sobota, więcej czasu, czy niedziela, właśnie, nie wiem, filmy nagrywam, chcę się do filmów też przygotować, żeby to ładnie wyglądało. Wiem, że mam pod ręką urządzenie, które nie zaskoczy mnie tym, że jest rozładowane, nie będę się wkurzał tym, że nie mam odpowiedniej końcówki do tego, co będę chciał podgolić, bo na przykład pachy będę chciał podgolić, klatę będę chciał wyjechać, nie wiem, tam miejsca intymne obskoczyć i tak dalej. I wiem, że to mam, wiem, że to jest naładowane, wiem, że to jest solidne, wiem, że to czeka na mnie w szufladzie i na pewno będzie działać. Jak nie będzie działać, no to macie dwuletnią gwarancję, tak? To ja mam 2 miesiące ten produkt i elegancko działa. Ten środek jest tutaj wygumowany, bardzo dobrze, fajnie leży w rękach i tak naprawdę, jeśli chodzi o obsługę, jeden przycisk. Czy jest głośny? Sami ocencie. Nie wydaje mi się, żeby to było głośne urządzenie, nawet biorąc pod uwagę to, że nie wiem, ktoś wstaje o 6 rano, druga połówka jeszcze leży, tak, żona leży, dziewczyna leży w łóżku i żeby jej czasem nie irytować jakimś dźwiękiem maszynki, tak, jest cichutko, naprawdę jest fajnie cichutko. Biorąc pod uwagę jeszcze końcówkę, nazwijmy to intymną, do trymowania miejsc intymnych, mamy taką o końcóweczkę, która ma tutaj takie, widzicie, wypustki i tak dalej. Czy to zoomuję zaraz, powinno zoomować fajnie. Ona ma tu takie wypustki, ale co ważne, do niej jeszcze jest, też nie zauważyłem na początku, taka końcówka plastikowa. Bo wiecie, jak ją zdejmę, to widzicie, tu jest takie coś. I nie polecam trymować się tym elementem bez tego elementu, ponieważ po prostu możecie zaciągnąć w maszynkę nieodpowiednie miejsca i to lesko boli. Więc domyślnie ta końcówka jest założona, ale z drugiej strony jak chcecie dokładnie i mocno blisko skóry gdzieś miejsca takie, które no raczej nie zahaczycie wygolić, wytrymować, to bez tej końcóweczki. Jeżeli chcecie mieć spokój, to po prostu nakładacie tą czarną końcówkę i naprawdę ona ogranicza totalnie, wiecie, do minimum Wciągnięcie, jeśli <laughs> mogę tak to nazwać, no, tych miejsc intymnych, które są tam narażone na takie, że tak powiem, rzeczy. Co mogę więcej powiedzieć? Bardzo dobrze się sprawdza, jeśli chodzi o miejsce intymne. I pod pachami, i klatkę piersiową. Tutaj mamy jeszcze do tego taką końcówkę Body 3 mm, czyli ciało na 3 mm. Ona też wchodzi w skład, nazwijmy to właśnie, tych końcówek do ciała. Ją sobie nakładacie na tą domyślną końcówkę i lecicie z koksem, tak? Możecie sobie po prostu to skrócić. Bardzo godne polecenia. Znowu wyjęcie końcówki tej domyślnej. Pamiętać trzeba tylko i wyłącznie o tym, żeby w odpowiednią stronę włożyć tą końcówkę do ciała. Bach! I jesteśmy. I zobaczcie, że ona też jest fajnie zrobiona, bo ona jest pod kątem, ale pod kątem, że tak powiem, natarcia. Czyli wy sobie lecicie tak, a nie musicie odwracać maszynkę jakoś pod kątem. Oczywiście, że możecie ją przyłożyć w ten sposób, tak, w ten sposób gdzieś do podpach i tak dalej. Bardzo fajny element, demontaż tak samo, rzucacie sobie ten, tu oczywiście jest szczoteczka do czyszczenia. Sam mechanizm tutaj, on jest domyślnie oczywiście naoliwiony, czy tam nasmarowany, nie naoliwiony jakimś tam lubrykantem. No, tak oto pracuje. Co możemy więcej? Więc jak najbardziej godne polecenia i rozważenia. Kolejne końcówki ja tu je wysypię. I tu mamy już typowe końcówki do brody i do ciała. I mamy ich, uwaga, żeby was nie zmylić, łącznie z tą 1, 2, 3, 4, 5, 6 końcówek do włosów i do ciała. Jeśli będę tu widział, mamy 1 mm, mamy 2 mm, mamy później regulowaną od trójki do siódemki, po siódemce mamy dziewiątkę, po dziewiątce mamy dwunastkę, po dwunastce mamy szesnastkę. Także końcówek jest mnóstwo, każda potwora znajdzie swojego amatora. Dla mnie oczywiście faworytem jest ta regulowana po prostu od trójeczki do siódemeczki, mega wie. Taki wniosek mi się nasunął, bo ja, tak jak mówiłem, z nich nie korzystam. Boję się, że za głęboko, albo za krótko, albo gdzieś coś, jakąś dziurę zrobię sobie w brodzie. Mam zaufanie do mojego barbera i takie rzeczy są robione przez barbera. Ale kto korzystał z tych końcówek, dajcie znać w komentarzach, czy no, się sprawdzają. Ale tak sobie myślałem, że dla osoby, która przykładowo ma gdzieś, wiecie, w planach zakupić taki trymer, bo to jest urządzenie all in one. Bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o temat związany z ciałem, z pachami, z cojones, z brodą, z włosami nawet i tak dalej, bo ktoś może po prostu się golić na krótko i nawet albo potrafić cieniować włosy, tak kogoś może być to Chcecie sobie zapuścić brodę, tak? Puszczacie sobie taki 3-4 tygodniowy zarost i w pewnym momencie stwierdzacie, kurde, swędzi mnie za bardzo, okej, zlecę sobie, nie wiem, z tego zarostu na milimetr albo na 2 milimetry, skrócimy, albo zapuszczę sobie brodę typ Van Dyke, albo zapuszczę sobie bródkę goatee, albo zapuszczę sobie samego wąsa, albo... Tu macie wiele konfiguracji tworzenia własnego imidżu, więc to jest dodatkowa jeszcze kwestia, taka psychologiczna, że mając trochę odwagi i mając trochę kreatywności i takiego potrzeby, że tak powiem, działania, będziecie mieć super sprzęt. Generalnie nie znalazłem praktycznie żadnych minusów, oprócz jednego technicznego. Kabel ładujący, moi mili państwo, Philips, serio? Serio? Dajecie końcówkę jakąś, która jest, nie wiem, od 20 lat specjalnie. Oczywiście, że to jest, nie powiem skok na kasę, bo jak ten kabel się popsuje, to musicie kupić stricte taki kabel. Oczywiście z jednej strony jest USB, z drugiej strony jest taka końcówka. Nie wiem, 95% producentów już w tym momencie daje USB-C na USB-C. Nawet Apple, który był taki independent and transparency i miał swojego Flash Lightning, what the fucka, stwierdzili w pewnym momencie, dobra, let's screw it, let's do it, przeszli na USB-C. Tutaj ten kabel, no chodzi o to tak naprawdę, że musicie o nim pamiętać, albo go wrzucacie do pudełka, jest w jednym miejscu, bo jak raz naładujecie to, inaczej, końcówki ładującej jako zasilającej nie ma, jest tylko po prostu USB-C kabel, no wiadomo, że taką uniwersalną końcówkę na USB-C albo USB-A znajdziecie, nie, to jest USB, no to jest USB-B, USB-A, nie USB-C, to znajdziecie do ładowania, tak, i możecie bez problemu to do sieci podłączyć, ale sam kabel, no minus, wystarczyło wrzucić jakiś metrowy czy no metrowy kabelek USB-C na USB-C, albo zrobić końcówkę tu, tak, na USB-C i mamy ten temat rozwiązany. To taki jedyny minus techniczny, który mi się rzucił, bo generalnie wytrzymałość baterii, kwestie technologii, które tu są użyte, bo oczywiście tu jest self-sharpening steel blades, tak, czyli samoostrzące się ostrza, później Beard Sense Technologies, że niby skanuje ten sprzęt, jakby gęstość brody 125 razy na sekundę i doładowuje mocy w momencie, kiedy jest to potrzeba, czyli jak macie gęstszy zarost, no to jakby troszkę mocniej będzie ten silnik funkcjonował. No i oczywiście hasło przewodnie One Tool, All Body Zones. Delikatnie mówiąc, jedno narzędzie, całe ciało. <laughs> Także sprzęt ja polecam za 179 zł, a nawet myślę, byłbym w stanie za ten sprzęt zapłacić 230, to jest taka powiedzmy 229, 230 to jest taka górna granica. Akurat wtedy była promocja na 179. Jak będą jakieś promki, szukajcie i na pewno znajdziecie. Generalnie ten 5000 Series do ogarniania całego ciała wystarczy. Nie trzeba iść 7000, 9000, czyli te 5000 wystarczy, 7000, 9000, zależne oczywiście od... I tyle. Ja polecam, propsuję Philips, bardzo dobra robota. Nie porównywałem tego z tym OneBlade'em. Wiem, że OneBlade ma różne opinie, bo do OneBlade'a trzeba kupować te końcówki, ale pamiętajmy, że OneBlade to jest jakby maszynka, która goli do zera. Z tego co kojarzę. Ona też może trymować, ale też jest przeznaczona do golenia do zera. Tutaj nie wygolimy do zera, to nie jest shaver, to nie jest maszynka do golenia, to jest trymer. Więc to trzeba odróżnić. Trymer trymeruje, skraca, robi kontury i tak dalej. Maszynka do golenia, shaver goli do zera. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze ktoś tego nie robi. Ładujcie lajka, ładujcie, udostępniajcie te filmy, wysyłajcie znajomym, jeśli ktoś szuka właśnie takich sprzętów. Ja mam na imię Karol, kanał Zacięci, będziemy się widywać oczywiście w kolejnych filmach. Dzięki za dzisiaj. Na razie, cześć, pa!